Cześć, moi drodzy, dzisiaj pracuję nad animacją blok ekipa i dzisiaj będziemy taki ciekawy kodek renderować. Nie jest jeszcze skończona animacja, ale dzisiaj chciałbym wam pokazać, co zamierzam zrobić, bo mam najnowszą kompilację tego programu z 2022 roku. Nie będę wam pokazywał strony, gdzie pobrać nightly builds, kompilacje dzienne, bo w innych wideotutorialach pokazywałem wam, nie chcę na to tracić czasu. Dzisiaj wam pokażę ustawienie w najnowszym kodeku do renderowania, bo muszę wam to pokazać, gdzie jest opcja import export. Kodek FFmpeg ma coś takiego jak Allow Multithread in FFmpeg rendering. Tu pisze, że nie jest stabilny. O co tu chodzi? Jak mamy na przykład procesor wielowątkowy, na przykład ja mam AMD FX, a ktoś ma AMD Ryzen, kodek ten wykorzystuje większą liczbę rdzeni do renderowania i to mogłoby wam pomóc przy renderowaniu, ale trzeba pobrać najnowszą kompilację. Bo tutaj są kompilacje, które powychodziły. O, tutaj się coś pozmieniało. Co to jest? Nie widziałem tego przedtem. Trochę mnie głowa dzisiaj, moi drodzy, boli. Jak chcecie, to możecie pobrać. Tu nawet jest data, kiedy powstała kompilacja. Ostatnio miałem problem z pobieraniem, a teraz już nie, o, pobiera mi się na szczęście. I tutaj macie możliwość pobierania, to jest dla Windowsa. Zresztą widzieliście, jeszcze raz pokażę, to jest dla Windowsa plik, ale on jest spakowany. I pokażę wam, co musicie zaznaczyć. Jak wybieracie ścieżkę w programie OpenToonz, idziecie do opcji Program Files, FFmpeg. Jak wybieracie w OpenToonz, aby OpenToonz widział w katalogu bin ten plik. Bo to jest plik, on samodzielnie nie działa, tylko on jest jakby wykorzystywany przez OpenToonz i OpenToonz używa go jako kodeku do renderowania. A teraz najnowsza kompilacja umożliwi nam zarenderowanie chociażby do pliku JPG, bo potem moglibyśmy w programie Krita dodać efekty rozmycia. Tak się zastanawiam, czy nie utworzyć nowego katalogu.
Może w ten blok ekipa JPG. Blok ekipa JPG renders. Bo potem można w programie Krita zaimportować pliki JPG. To już wam pokażę. Kurde, głowa mi trochę dzisiaj, moi drodzy, boli. Ale dobra, skupmy się na tym. Bo mamy kilka warstw. Na jednej rysuję. Mam też środkową warstwę. Ale tu mam ustawioną przeźroczystość do dodatkowych efektów. Bo to może się wam przydać. A tu jest warstwa do rysowania. Dlatego chcę to zrenderować do osobnych plików, które jeszcze można byłoby dodatkowo w programie Krita edytować. Moment. Kurde, przeszkadza mi trochę to, jak mi boli głowa. Czasem mam taki problem. Dobra, JPG. Nie będę się tu zastanawiał. Smoothing to jest chyba wygładzanie. O co chodzi z tym padding? Ach, nie wiem, nie będę dawał tego, bez tego. Nie widziałem niektórych rzeczy, moi drodzy. Połowa procesorów. Kafelki renderujące dam large. Nie wiem, o co chodzi z tymi kafelkami. Muszę ten tutorial dokładnie przeczytać. Muszę zaraz iść spać, bo muszę, moi drodzy, rano do kościoła wstawać. Tutaj mamy JPG renders. Aha, trzeba sprawdzić jakąś ilość klatek na sekundę, to dam 1, bo może to jest ważne, jak wysyła się do JPG. No dobra, renderujemy. Sprawdzę jak... O, jak szybko, ja pierniczę. Rzeczywiście, to działa. Już wam pokażę zrenderowane klatki. Jak to wygląda? To mi się wydaje, nie, nie ma wygładzenia. Jakbyście zwrócili uwagę, to mi się trochę nie podoba. Nie, nie jest w sumie tak źle. Sprawdźmy, jak to wygląda. Bo użyłem, też Picasso używam. Pracuję nad animacją Blok Ekipa, bo chciałbym swoją wersję zrobić, ale w programie OpenToonz. Aha, jeszcze jedna rzecz, bo to nie jest raster, Toonz raster level, ani vector level. Pracuję na tym module, już pokażę, drawing raster level. Dlatego, że ten moduł wspiera różne pędzle i dlatego używam ten moduł. Dlatego tu, że Toonz raster nie wspiera. Zaraz jak się to nazywa, dobrze mówię?
Toonz Raster Level nie obsługuje wszystkich pędzli, dlatego na tym pracuję. Na wektorach nie pracuję, ponieważ z wektorami no, wymagające są, spowalniają strasznie komputer. A ja zawsze lubiłem animacje odręcznie rysowane i zawsze lubiłem dodawać takie efekty rozmycia. Jak będę miał silniejszy komputer, moi drodzy, to będę robił animację wektorową. Myślicie, że jak mam AMD FX i tą kartę graficzną i dużą ilość RAMu, to wystarczy? Nie. Do grafiki wektorowej ten procesor jest no nie do końca dobry. Chciałbym mieć AMD Ryzen, ale dobra, przejdźmy do rzeczy. Zrobię test renderowania na innym formacie. Jeszcze jest taki ciekawy format. Dobra, niech ja tu sprawdzę. Aha, bo tu klikamy. Bo trochę to pozmieniali. Dodali do najnowszej wersji programu WebM format. No nie wiem, o co chodzi z tymi filtrami. Użyję to, bo jestem ciekaw, jak się to będzie sprawdzać. Quality, jakość. I zrenderuję sobie do WebM. Ten format jest, moi drodzy, przez YouTube obsługiwany. O, FFmpeg daje radę. Zobaczymy, jak z tym renderem, bo mam najnowszą kompilację pobraną. Na razie póki co błąd żaden nie wyskoczył. Aha, i wam pokażę, jak ustawić ten program, żebyście się mogli upewnić. To jest ścieżka do katalogu, trzeba wybrać ścieżkę i do katalogu bin wejść. Ja mam w katalogu program files FFmpeg, on jest rozpakowany i tutaj trzeba ustawić do katalogu. Także mam nadzieję, że się wam tutorial podobał. To jest bardzo ciekawe, nie mówiłem wcześniej o tym, bo to się niedawno pojawiło.